Cześć, ja nazywam się Kamil Gebel i witam Was serdecznie na moim kanale Pan Pierwszy Taniec, czyli wszystko to, co chcecie wiedzieć na temat pierwszego tańca i nie tylko. Kiedy zacząć przygotowania do pierwszego tańca? E, teorii jest wiele i wiele osób e, ma, odnosi sukces przy różnych wersjach. Moja teoria, jeśli chodzi o rozpoczęcie nauki pierwszego tańca, jest taka. Czym wcześniej zaczynacie, tym lepiej. Dlaczego? Słowo taniec w pierwszym tańcu ma dwa znaczenia. Mogę parę nauczyć tańczyć pierwszego tańca i tutaj rozumiem takie piękne show, w którym para ma dużo różnych ładnych pozycji, ale wcale nie musi potrafić tańczyć, żeby ostatecznie zrobić efekt na swojej publiczności. Drugim aspektem jest słowo taniec, które kryje w sobie lata pracy, technikę, detale, a w detalach tkwią wszystkie szczegóły. Diabeł tkwi w szczegółach. I żeby parę nauczyć tak naprawdę tańczyć, tańczyć, no potrzebujemy o wiele więcej czasu. Co za tym idzie, często też wzorujecie się na filmikach z internetu, par profesjonalnych, sam takie filmy próbuję nagrać, staram się być bardzo oszczędny w swoich ruchach, nie pokazuję swoich maksymalnych możliwości, ale jednak te detale, wykończenia powodują ten efekt ostateczny i to nazywamy tym tańcem. I czasami parom brakuje czasu na to, jeśli nawet nauczą się tej samej choreografii, którą widzieli w internecie, żeby efekt był taki sam, jak oczekiwali, ponieważ brakowało im czasu na naukę tańca, a nie samej choreografii do pierwszego tańca. Czym wcześniej zaczynacie, tym lepiej. Pamiętajcie o tym, tego się nie zapomina. Warto przyjść nawet na parę lekcji, zrobić sobie dłuższą przerwę, wrócić. Taka para tańczy naturalniej, układa im się w to w głowie i takie jest moje zdanie na ten temat. Jeśli interesuje Was więcej informacji na temat pierwszego tańca, zapraszam do oglądania moich kolejnych filmików.